Serwus, dzień dobry widzowie, z tej strony Milki i dzisiaj przebierany, chowany z całym prawie że palionowym. Witam bardzo serdecznie chłopaki, cześć.
Dzień dobry, Milki, dzień dobry, Milki,
Ała, ała,
Witam, witam,
dzień dobry,
ała, co wy
witam!
dzień dobry.
robicie?
Cześć!
Jaka w ogóle tutaj entuzjazm, witam, witam Palion, witam Deyv, witam Lolo. Chłopaki, dzisiaj
Elo?
Cześć!
przebierany, chowany. Wy zostawiacie widzowie łapkę, to jest bardzo ważne. A wy, słuchajcie chłopaki, losujecie cyferki od 1 do 5. Uwaga, zaczyna najmłodszy, czyli Lolo, Lolo, proszę bardzo, wybierz jakąś cyferkę.
5!
5, okej, no to w takim razie wylosowała maszyna losująca dla ciebie deski. Jesteś dzisiaj deskami, okej. Kto jest teraz dalej?
<laughs>
Palion chyba jest młodszy niż Deyv, nie?
Dwójeczka.
Dobrze, dwójeczka, to proszę bardzo, ty jesteś dzisiaj liśćmi.
O!
Liście.
Ej, zazdro!
Najlepsze!
I Dave'o.
Dirt jest fajny.
3.
3, okej, ty jesteś w takim razie, proszę bardzo, cię stone'em.
Tu nie ma kamienia nigdzie.
Yes, yes.
<laughs> To będzie trudne.
Ej!
Okej, i mi zostały widzowie te dwa, więc musi ktoś z was, słuchajcie, no wylosować mi, w
Jesteś
A gdzie?
sensie, proszę, dirtem, tak?
dirtem.
No dobra, okej, no to bardzo ci w takim razie dziękuję, więc my widzowie idziemy się przebrać, no i zaraz będziemy liczyć i szukać i się chować i tak dalej, także bądźcie z nami do końca. Dobra, przebraliśmy się i wygląda właśnie w ten sposób. Ja myślę, że najlepiej, Palion ma najlepszy.
Ja mam jakieś, nie wiem, plus 10 do chowania się.
No mi się też tak wydaje, jeszcze jesteś jakiś przeźroczysty.
A ja minus 10. Ja mam minus 10 do chowania się.
<laughs>
No to prawda!
Ja nie wiem, nie? Ja zostałem zamieniony w kamień połowicznie.
No trochę tak, ty słuchaj.
Daj, połączmy się, czekaj, patrz.
<laughs> Jakbyście się razem połączyli, to byście dali radę.
Dawaj.
<laughs>
Razem mamy wszystko.
Oj, to prawda, to prawda. Dobra, chłopaki, słuchajcie, ja pierwsza zacznę szukać, żeby było sprawiedliwie, bo to mój odcinek i co?
A ty jesteś moc blok, czy jak to się nazywa?
Ja jestem, nie, ja jestem, patrz, dirtem normalnie, w sensie tym,
Jakim dirtem ty jesteś?
Ej, a gdzie się można chować?
graską, trawą. No właśnie, chciałam to powiedzieć, że chować się możemy w tym centrum Palionowa tutaj, no nie?
Trawą!
Czyli po
Okej.
Okej, okej.
prostu kwalifikuje się tam do rzeczki, tutaj do bola, domu i tak dalej, i tak dalej.
Nie można wchodzić do budynków, tak?
No, możemy zrobić, że nie można, żeby było trudniej.
Ale ja się w ogóle nie wtapiam w te liście, totalnie.
Jej!
Ty to mówisz.
Jak to nie? Na pewno się <laughs> Właśnie, Marion, ty nie narzekaj, bo są ludzie, którzy mają o wiele gorzej. Ale dobra, gramy, gramy.
Dobra, gramy?
Ja przy fontannie zaczynam liczyć, także macie 30 sekund na schowanie się, więc start, chłopaki. Raz, dwa.
Ile?
No 30 sekund, nie ma tak łatwo, słuchaj. Musisz się schować bardzo dobrze, ale ty będziesz miał fajnie.
Daj czasu.
Stary, ty masz się tak łatwo. Naprawdę, ja zazdroszczę. Ja myślałam, że to co ja jestem, czyli ta trawa jest najlepsza, ale no.
Dobra, ja się schowałem. Git.
Okej, jak tam wszyscy chłopaki, Lolo?
Jeszcze nie.
Okej, ty jeszcze coś mi niż. A ja już zapomniałam, kim wy jesteście. Czekaj, Lolo jest deskami, Paweł jest liśćmi, a Dave'o jest kamieniem.
Kamieniem.
Dobra, okej. Czy już się schowaliście, bo mija właśnie 30 sekunda.
No tak.
Może być.
<laughs> Dobra, no to szukam w takim razie. Okej, najpierw słuchajcie, zacznę szukać, może, czekajcie. Lolo, ponieważ tutaj mamy deski, więc muszę chodzić tam, gdzie są deski. Kurde, i to będzie jednak chyba cięższe niż myślałam. Nie można też chować w budynkach, albo jeszcze łatwiej będzie znaleźć paliona. Bo tutaj jest żywopłot. Mam nadzieję, że on się tutaj gdzieś schował.
Powodzenia.
Ja mam nadzieję, że to się uda.
Powodzenia!
Dobra, dzięki, dzięki, przyda się bardzo. Ej, no nie!
Ciepło, ciepło, Milki, ciepło.
Nie ma tutaj paliona. I ciepło?
Ciepło.
Serio?
Gdzie ty jesteś? To jest niemożliwe.
Teraz się nie widzę.
Jakim cudem ciepło, jeżeli ciebie tutaj nie ma, to jest po prostu impossible.
O, gorąco było, gorąco było.
Widzowie. Co? Ty na pewno mnie prankujesz teraz. Ja też nie wiem, jak bardzo widać was ogólnie przez te...
Widzę cię, widzę cię.
Jak to mnie widzisz? Ty mnie wkręcasz na pewno.
No, wchodzisz, jesteś za moim domem.
Tak, ej, to jest prawda.
Ej.
Co? Jak ty możesz mnie widzieć w takim razie?
Nie widzę cię, nie wiem, gdzie jesteś teraz. O, widzę cię, teraz jesteś, o, widzę cię, teraz znowu cię nie widzę.
Ja nie mogę, ej, to... Co? Nie, ej, ja w to nie wierzę, ja w to nie wierzę. To jest mega dziwne.
Jestem na basenie u siebie.
No, ja tam byłam i wcale tam nie było ciebie.
Jestem cały czas, nie ruszam się.
Nie, nieprawda.
Uuu.
Nieprawda, to jest kłamstwo.
Widzę cię, jesteś przy basenie.
No jestem, ale ciebie tutaj nie ma przecież. Chyba że aż tak dobrze się skamuflowałeś. Ej, no nie, no to jest jakiś prank, to nie ma ciebie tutaj, ja ci nie ufam.
No. Dosyć dobrze, dosyć dobrze.
Ja ci nie... Ale dobra, jesteś tak, że cię serio nie widać?
No, ciężko. Ale da się
Ja nie mogę.
Uuu.
zauważyć.
Dobra, nie, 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 ja jestem na tyle ślepa, że ja po prostu pozostawiam tutaj Paliona na razie i ja idę szukać dalej.
Ej, ej, ej.
Nie!
No co?
Dobra, będę robić ciepło, zimno, gorąco będzie, chodź.
Nie, idę dalej. Nie, bo ty mnie wkręcasz na 100%.
Nie wkręcam!
Przecież ja każdy kąt tego żywopłotu sprawdziłam i ciebie tutaj nie ma.
Nie, nie sprawdziłaś u góry.
Jak to nie sprawdziłam u góry?
What?
Aha, okej, dobra, ma to sens, ma to sens.
Podpowiedzi.
Ej, to powiem ci, że to jest... Tu jesteś! Ej, w ogóle cię nie widać, nie, w ogóle cię nie widać, naprawdę. To jest niesamowite, no.
Mocne, co?
Ej, liście są mega OP do chowania. Dobra, to teraz reszta, czyli deski oraz stone.
No ja jestem, no mi ciężko, przy górze jestem, no ciężko mi jakąś podpowiedź.
Przy górze.
Góra. I to jest już
Góra, góra, góra.
Góra, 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 góra.
gigantyczna podpowiedź, bo mi twarz widać.
<laughs> To czekaj, to tam może być Dave'o
<laughs> Czekaj. Przy górze.
Ale ja jestem plecami.
w takim razie. Okej.
A ja jestem koło fontanny.
Co? A czym był Lolo?
<laughs> Mood. Dobra, czekajcie widzowie, ja tutaj idę po Dave'a.
Lolo, czym ty jesteś?
Deskami jestem, deskami.
Deskami, okej.
Tak.
Ej, ja normalnie nie wiem, czy jestem na tyle ślepa, że ja nie widzę.
Znalazłem Lolo.
Tak? Gdzie? Nie mów, że tutaj,
Nie ruszaj mnie.
Teraz w powodzeniu szukania mnie.
gdzie ja sprawdzam. Tutaj, ej, no way, no way, że ja tutaj byłam, ja tego nie widziałam.
<laughs> Ty tu byłaś?
Ja tutaj byłam, ja tego nie widziałam, normalnie tak, ja normalnie tak, wiesz, tak patrzę się, mówię, to jest
No była, przyszło po mnie.
Ej, patrz, ale prawie się idealnie wtopił z kreskami nawet, widzisz?
jedyne deski, nie ma tu nic. Idealnie to zrobił.
No właśnie tak próbowałem, żeby było.
<laughs> Ej, dobra, to Dave'o wygrywa na razie ogólnie, a miał najgorszy ten.
<laughs> Ale mocne.
Łatwo!
Dobra, Dave'o, gdzie byłeś? Pokaż się nam.
No dobra, ale ja ci, Milki, dałem takie podpowiedzi, że to hit, nie znalazłabyś mnie.
To prawda, ale nie znalazłabym cię nigdy chyba. Dave'o, a gdzie ty byłeś?
Przy górze, przy tym domku. Czekajcie, no gdzie wy jesteście?
W jakim domku?
No przed Bola.
W jakim domku?
Przed bolem.
A widzę.
Bolem nowym.
Co?
No tu, o, elo!
A, tutaj jesteś. I gdzie ty byłeś w takim
Gdzie ty byłeś, skamielina?
No tam!
razie? A tam daleko, dobra, ja tutaj sprawdzałam, ale nie mogłam zobaczyć. Dobra, no to pierwszy pan Paweł Palion został odnaleziony, więc Paweł,
Aha.
No nie!
ty liczysz. Przykro mi, najgorsze, to jest najgorsze zadanie <laughs> zawsze szukanie.
Po co się poddawałem? Dobra.
Szukasz.
Dobra, licz w takim razie, a ja nie mogę, gdzie się tutaj schować, widzowie?
Czekam. 1, 2, 3,
Kurde, dobra, może tu gdzieś. To jest dobre.
4,
Okej. Jezu, jestem taka widoczna, bo ta trawa jest w ogóle w złym odcieniu.
5, 6, 7, 8, 9, 10,
Dobra, tak lepiej.
Jestem ukryty.
11, 12,
Ja jeszcze nie jestem
Niech będzie.
13, 14,
ukryty, ja mam trudno.
Albo...
15, 16, 17,
Jestem ukryty.
Dobra.
18, 19, 20.
<laughs> Co za spot.
Szukam!
Okej, dobra, szukaj Paweł Palion. Ja jestem schowana, ale ta trawa w ogóle nie jest w odpowiednim kolorze.
Halo.
A właśnie, no ty, bo ty masz ten moss block, no to trawa taka, wiesz, inna.
I to jest najgorsze. No bardziej taki mosblok, ale tutaj są też mosbloki, ale ten mosblok znowu jest
Halo.
Czekaj, dobra, deyv,
zbyt jaskrawy.
Halo.
widzisz mnie?
Ja nie widzę nikogo, bo jestem odwrócony do ściany.
<laughs> Biedny deyv.
Czekaj.
Okej. Ja nikogo też nie widzę na razie. O nie, ze mnie ulatują w ogóle jakieś te <laughs>
Dobra, bo deyv jest... Poulatuje.
Bąble!
bąbelki.
No bo
Najgorzej.
Znalazłem ślady katnapa.
beacon.
A nie mam tego. Nie mam mleka.
Tam, tam.
Okej.
Catnap?
Dobra.
Widzisz, trudne to jest palion jednak, co nie?
No nie wiem, jak mam znaleźć...
O, widziałam cię, palion, przez chwilę, ale tak w oddali mi mignąłeś.
Wiecie, czy ktoś powiedział catnap?
Chyba to jest palion.
Tak.
Ej.
Daj podpowiedź.
USA.
USA!
Chcę imprezę i basen w niej mieć. Pełno ludzi.
Przecież tam nie ma kamienia, dobra, no widzę twoją twarz.
Ja jestem pewna, że deyv się schował jakoś tak randomowo.
No i co? No i taka to kryjówka. No i po co chciałeś podpowiedź?
Ale to czemu mi dałeś tak mocno?
No bo nie wiem, no bo ja co miałem innego tu powiedzieć? Bausen?
<laughs> Ale schowałeś się mega blisko mnie, co ja wcześniej się chowałem.
O nie, to oznacza, że będę szukać. Widzowie, to będzie dramatyczne. Dobra, czekaj. <laughs> Dobra, chwila.
No gdzie jest ten moss block?
Gdzie jest, gdzie, no właśnie.
No, szukajcie, kto szuka,
Centrum.
Emilia, podpowiedź.
ten znajdzie. Mlecz.
Ale mi podpowiedź, ja się nie mogę, nie wysiłkowałaś się za bardzo?
<laughs> Mam Lola!
<laughs> Nie.
No ej!
No,
A ja mam Milki.
Milki, no nie mogę,
szukaj.
Schować
Milki ma najsłabszego skina i tego.
Nieprawda.
Ej, znalazłem Milki.
Nie, nie
Co?
Gdzie?
znalazłeś mnie, bo ty jesteś daleko, ja cię widziałam, jak ty byłeś obok mnie.
Co? Ej? Ej.
A gdzie była?
Ej. No nie, no właśnie nie była.
Nie wiem właśnie.
O.
Emilka?
No.
Była, była, była.
<laughs> No i dałem.
Ona może leży na podłodze.
Dokładnie.
Emilka, powiedz mi, gdzie jesteś.
No, blisko ciebie.
Nie bądź taka.
No, blisko ciebie jestem.
Ta?
Gdzie jesteś, deyv?
Koło mojej hacjenty.
A widzisz kogoś, Emilka?
Widzę Dave'a cały czas. On sobie tak lata, biega.
Ej, a teraz mnie...
A gdzie jesteś, deyv?
Ej, dobra, a teraz widzisz, że biegnę do ciebie?
A, <laughs> no.
A...
Wszystkich znalazłem, ale łatwo.
Ej.
O, tak, byłam tutaj obok mlecza w tych kwiatkach. Dobra, no to w takim razie teraz Dave'o szuka.
deyv!
Dobra, macie 5 sekund.
Powodzenia.
No co?
Ej, co ty to?
Ej, co? Co?
Nie!
Mało? Za dużo, ta?
No.
Mało!
To szukam.
No mało!
Nie!
Ej!
Nie!
No ale po co, no to
Nie!
Ej!
skoro mówisz, że mało, to po co mi koło nosa przebiegasz jeden z was? No nie wiem.
<laughs>
To się idź chowaj.
No daj czasu,
Dobra, no jestem schowana. A to
No i daję, no
człowieku.
szukasz czy nie? Bo ja mam takiej kiepską.
Daj czasu jeszcze.
dałem ci. No dałem. Jestem tym, prawowitym.
Czym? O, to jest dobra kryjówka, widzowie.
Dobra, mam.
Jo!
No.
Dobra, to jest jednak słaba kryjówka, ale nieważne.
Ej!
Dobra, czekam w takim razie, aż mnie ktoś znajdzie.
Ej! No ale już mogę?
Tak, możesz. No ja się schowałam, nie wiem jak chłopaki.
Ja jestem schowany.
Halo.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Halo.
Palion, a ty?
Aha, Palion jest tak schowany, że on się nie
Halo!
Cichutko, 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 cichutko.
odzywa. <laughs>
Halo!
No dawaj!
Tam?
Palion, co ty używasz? Przestań. Tylko nie to.
Dobra. Halo?
Halo.
Deyv mnie nie znajdzie, Deyv mnie nie znajdzie.
Ej!
Halo, gdzie jesteś, Deyv?
No, ja myślę, że Deyv też mnie znajdzie.
Halo, Deyv!
Ty chcesz się pobawić taką tą? Taką inteligencją?
Gdzie jesteś, Deyv? Halo, Deyv!
Czekaj, bo teraz cię nie słyszę.
<laughs>
Co?
Ja mam dosyć.
Halo! Gdzie jesteś?
No, słuchaj.
Halo, Palion, gdzie jesteś?
Jestem liściem.
Dobra, idę.
<laughs> No nie wytrzymam.
Wziąłem. Mam cię!
No skąd ty, ej?
Ej!
Czytuję!
To, znalazłem, ej!
Czytuję, czytuję, czytuję.
Łatwo! Dobra, czekaj, muszę odpalić krótkofalówkę.
Chłopy, co w ogóle gadają przez krótkofalówkę na odcinku.
Halo?
Halo.
Halo, Emilia, gdzie jesteś? Podpowiedź?
Nie mam, ja nie mam krótkofalówki, ja jestem w dziurze.
Halo, halo.
Dobra, z Emilią nie ma sygnału, nie wiem co z nią.
Halo, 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 halo.
<laughs> Jest ciężko.
Dobra, mam pomysł.
Dawaj, Deyv, jestem w dziurze.
Dobra, gdzie oni są?
To jest moja podpowiedź.
Gdzie oni są?
Dobra, dobra, mówić swoje kryjówki, albo będzie problem.
<laughs>
Tutaj diabeł.
To jest komisarz!
Ja pierniczę, mam dosyć.
Policjant.
Ej!
Znalezione!
No ej!
Palion!
O, już
Ja nie wiem, gdzie są, gdzie jest
Hej!
Lolo już znalazłem trzeci raz.
reszta. Mam! Znalazłem tego! Tutaj, drewno.
Czego? Drewno, okej.
Okej, została Milkacz.
Ja dalej czekam, aż... Ja czekam na znalezienie. Mam tak dobrą kryjówkę, bo jestem w dziurze.
Ej, a powiedz Emilia jakąś podpowiedź.
No.
Jakiej dziurze?
Że cię widzę.
Ej, ale to żadna podpowiedź.
No już cię nie widzę.
Ej!
Ale jesteś blisko, bo ja jestem właśnie...
Ej.
O, widzę też desk.
Tu jest!
Jest! Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Łatwo! Co wygrałem?
Gratulacje.
Win, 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 win!
Chłopaki, z racji tego, że jesteście tacy super, wygrywacie ode mnie nic.
No co?
Moją...
Nie!
Co?
Ała!
Do boju, panowie,
Nie, dobra, uciekaj
To był
zabić ją!
lepiej!
żart! Widzowie, to był żart!
Uciekaj!
Jest mi przykro. Widzimy się jutro o 16 na kanale.